Dziękuję widzowi Akonradeon za szczególną dotację na żelazko. Moje koszulki jeszcze nigdy nie były tak proste. А всем, конечно, привет, с вами Симон. Сегодня мы продолжаем изучать русский язык. Będziemy się dzisiaj uczyć o czymś, co już widzicie na ekranie, czyli tym, co jest zaznaczone na żółto. Taka końcówka czasownika może wydawać Wam się dziwna. Pogadamy o czasownikach zwrotnych, czyli o tym, co po polsku jest wyrażone po prostu poprzez się. Zarówno w czasie teraźniejszym, jak i w przeszłym. A więc ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Wychodzimy od takiego porównania. Zobaczcie, po polsku śmiać się, po rosyjsku smijаться. A więc już z tego możemy wydedukować pierwszą różnicę, a mianowicie to, że to sia jest łączne. Piszemy to po prostu razem, jest sklejone, więc też nigdy nie znajdzie się przed tym słowem, zawsze będzie po prostu na jego końcu. Ok, to już jest pewne ułatwienie względem polskiego. Ale zobaczcie, że my po polsku, kiedy odmieniamy czasownik, to mówimy zawsze tak samo, po prostu się się nie zmienia. Ale w rosyjskim niestety to słowo się się czasami zmieni. No i pytanie brzmi kiedy? My poznajmy to na przykładzie czasownika заниматься, czyli zajmować się. I odmieńmy po kolei. Ja занимаюсь. Ты занимаешься. Он занимается. Мы занимаемся. Вы занимаетесь. Они занимаются. No i teraz dla Was zadanie, żebyście wydedukowali sami, spróbowali. Dlaczego w tych dwóch miejscach, które mamy zaznaczone na niebiesko, mamy s, a nie sia? Odpowiedź jest taka, że robimy tak wtedy, kiedy mamy tam samogłoskę. No i tyle. Jeśli samogłoska, to nie chcemy dawać sia, dajemy s, czyli s ze znakiem miękkim i dobrze jest tak zapamiętać. Oczywiście można też zapamiętać, że robimy tak, kiedy mówimy ja i wy, ale lepiej zapamiętać tą metodę, którą Wam teraz prezentuję, no bo czasami mamy na przykład czas przeszły. Jeszcze dzisiaj o tym powiemy i tam już tamta metoda by się nie sprawdziła. Ta się sprawdzi. Wróćmy do naszego obrazka z początku, przeczytajmy cały dla ćwiczenia. 31 maja. Всемирный день без табака. Я не курю и горжусь этим.
31 maja, ogólnoświatowy dzień bez tytoniu. Nie palę i jestem z tego dumny, bo akurat czasownik brzmi гордиться i nie znaczy gardzić, tylko być dumnym. Jesteśmy po rosyjsku dumni z czymś, a nie z czegoś. Dlatego też ja горжусь этим. No i mamy na końcu si, dlatego, że mamy pierwszą osobę. I na tym obrazku nie pojawiło się przy горжусь drugi raz ja, no bo już było na górze, więc nie ma potrzeby dawać tego raz jeszcze. No i w ogóle w mowie codziennej też możecie śmiało powiedzieć горжусь, nie trzeba dawać ja. Ten mem. Ja. Мне кажется, я слышал что-то снаружи. Батя, пусть собака пойдет проверит. Собака. I mamy obrazek. Ja. Zdaje mi się, że słyszałem coś na zewnątrz. Ojciec? Niech pies pójdzie sprawdzić. Pies. Tak brzmi tłumaczenie obrazka, a dla was fajne, gotowe wyrażenie. Mnie кажется, czyli zdaje mi się. Kolejny mem. Ja надо засыпать. Мозг? Рассматривается дело о том, как надо было смешно ответить хамоватой кассирше в 2019 году. Trzeba iść spać. Dosłownie trzeba zasypiać. Mózg? Rozpatruje się sprawa o tym, jak należało śmiesznie odpowiedzieć chamowatej kasjerce w 2019 roku. A więc mamy przykład użycia tego, o czym mówimy. A tutaj kolejny obrazek. Как говорится, вышел из себя. Czyli, jak to się mówi, wyszedł z siebie. Ostatnio mówiliśmy o takim słowie jak wyszedł. Tutaj mamy z kolei говорится, no i po polsku też tak mówimy. Mówi się. I jeszcze ten. Коллега. В первый раз вижу, как ты улыбаешься на работе. Что случилось? Я? Я увольняюсь. Kolega z pracy. Pierwszy raz widzę, jak uśmiechasz się w pracy. Co się stało? Zwalniam się. Zobaczcie, że na dole mamy s, dlatego że mamy ju. Na górze mamy sia, dlatego że nie ma samogłoski, mamy sz. Jeśli ten film Wam się podoba, zostawcie pod nim łapkę w górę. Dzięki. A my przechodzimy do tego samego tematu, ale w czasie przeszłym. Zobaczcie ten obrazek. Случайно ударил ногой по сиденью передо мной. И случилось это. Przypadkowo uderzyłem nogą w siedzenie przede mną. I stało się to. Czasownik to случиться, czyli się wydarzyć.
Ale po kolei. Pamiętacie, jak działał czas przeszły? Mamy tutaj końcówkę l albo a, o, i. Tylko tyle w ogóle było wariantów, nie licząc tam jakichś pojedynczych, wyjątkowych form. Skoro mamy l, jest to spółgłoska, dajemy sia. Ale jeśli jakakolwiek inna litera, to są samogłoski. My tam dajemy s. Dlatego jeśli zajmowałem się, ja занимался. Но она занималась. Idąc dalej, mamy znów занималась i занимались. A więc wracając do naszego obrazka z kotem, już wiemy, dlaczego mamy tutaj s. Dlatego, że była litera O. No i czytamy obrazki, które można znaleźć w internecie i nie tylko. Tutaj mamy plakat wyborczy polityka z Azerbejdżanu. I oto jego hasło. Я всегда гордился и сегодня горжусь тем, что я азербайджанец. Zawsze byłem dumny i dziś jestem dumny z tego, że jestem Azerbejdżan. I zobaczcie, mamy najpierw czas przeszły, гордился, a potem teraźniejszy, горжусь. I pamiętajcie, akurat ten czasownik, горжусь, czym? Тем, bo to narzędnik. Czym jesteśmy dumni po rosyjsku. O tym pamiętajmy. Tutaj mamy mem. Вы, наверное, хотите спросить, как я оказался в этой ситуации? Prawdopodobnie chcecie zapytać, jak znalazłem się w tej sytuacji. Mamy czasownik оказаться, który będzie znaczył na przykład znaleźć się gdzieś. I czasami też, tak jak po polsku, może znaczyć, że coś się okazuje jakimś. Ok, idąc dalej, mamy taki obrazek. Все, что вы хотели знать, но боялись спросить. Wszystko, co chcieliście wiedzieć, ale baliście się zapytać. Czasownik боялись. Możecie sami spróbować na tej podstawie wydedukować, jak on brzmi w bezokoliczniku. Skoro czas przeszły to боялись, bezokolicznik to бояться. Idąc dalej, mamy taki obrazek. Ольга Серябкина и Елена Темникова встречались на протяжении 4 лет. Об этом ходили слухи, но i coś tam dalej. Czyli Olga i Elena spotykały się w przeciągu 4 lat i mamy tam cytat, chodziły o tym słuchy. My też tak mówimy. Встречались. Skoro tak, to jak brzmi bezokolicznik? Встречаться, czyli spotykać się.
Teraz ten obrazek. В детстве казалось, что жизнь бесконечной будет всегда. W dzieciństwie zdawało się, że życie zawsze będzie nieskończone, bo бесконечный to taki, który nie ma końca. No i my już w tym odcinku poznaliśmy wyrażenie mnie кажется. Skoro tak, tutaj mamy czas przeszły tego samego czasownika. Казалось. I też możemy powiedzieć mnie казалось. Zdawało mi się. Kolejny. Как фигуристка каталась среди дикой природы. Jak figurzystka, łyżwiarka figurowa, jeździła wśród dzikiej przyrody, bo musicie wiedzieć, że jeździć zarówno na łyżwach, rowerze, a także z pomocą kilku innych urządzeń to кататься, a nie jeździć. To warto gdzieś mieć z tyłu głowy. No i po prostu zapamiętywać wyrażenie z danym urządzeniem sportowym. Urządzenie sportowe. Nie wiem, czy tak się mówi. A teraz zapraszam Was do ćwiczenia. Najpierw wstawcie czasowniki w czasie teraźniejszym. Moja siostra każdego ranka myje się zimną wodą. Моя сестра каждое утро умывается холодной водой. Rzadko się widzimy, dlatego że mieszkamy w różnych miastach. Мы редко видимся, потому что живем в разных городах. Zawsze uśmiechasz się, kiedy rozmawiasz przez telefon. Ты всегда улыбаешься, когда говоришь по телефону. On boi się ciemności. Он боится темноты. Dzieci ubierają się same, czy pomagają im rodzice? Дети одеваются сами или им помогают родители? Kolejny zestaw, to samo zadanie. Codziennie uprawiam sport. Я занимаюсь спортом каждый день. Interesuje się pan historią? Вы интересуетесь историей? Ona uczy się w uniwersytecie na kierunku prawniczym. Она учится в университете на юриста. Dlaczego się śmiejesz? Почему ты смеешься? Chcę go poznać. Я хочу с ним познакомиться. A teraz wstawcie czasowniki w czasie przeszłym. On nigdy nie wściekał się z powodu małych rzeczy.
Он никогда не расстраивался по пустякам. Czy ona chodziła na studia? Она училась w uniwersytecie? Czy szybko rozbierałaś się po przyjściu do domu? Ты быстро раздевалась, когда приходила домой? Lekcje kończą się o 15. Уроки заканчивались w 3 часа дня. Dzieci przygotowywały się do szkolnego spektaklu. Dzieci готовились к школьному спектаклю. Dzięki, że wpadliście, było mi bardzo miło, że do mnie dołączyliście. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, a w przypiętym komentarzu jak zwykle macie link do całej playlisty. Żegnam się z Wami. Paka!